Hej, to Anfoman. Dzisiaj prezentuję Wam, chciałem Wam zaprezentować Prince of Molasses o smaku pistacji. W środku pudełka aluminiowa torebka, w niej folia. Widać, jak wszystko jest mokre. Co mogę Wam powiedzieć o... Oj, poleciało nic. O tytoniu. Tytoń, jak widzicie, bardzo mokry. To wszystko jest, wręcz się leje z niego, ale nie jest za mokry, jest w sam raz po prostu. Cięcie średnio grube, nie ma patyków. Zapach orzeszków pistacjowych i oleju arachidowego. Bardzo przyjemny, słodkawy. Palę to na jednym kokobriku. Zobaczmy dym.
Tvá krvavá cesta Bohu hříchem se zdá, Elizabeth.
Ładny, gęsty dym.
Jsi hledaná, milovaná, Elizabeth.
W smaku wyraźnie czuć orzeszki.
Tvá krvavá cesta Bohu hříchem se zdá, Elizabeth.
Lekko pikantny. Nie jest to słodki tytoń w smaku.
Jsi hledaná,
Powiedziałbym, że jest neutralny. Bardzo przyjemny. W smaku ciężko mi to do, do czegoś porównać. No, przypomina w smaku lody pistacjowe albo właśnie olejek arachidowy. Bardzo smaczny. Jak widzicie, duże e, zaciągnięcia głębokie, nie duszący, ciężko przypalić.
Moc a křídla draků ve tvých žilách koluje.
Kupiłem go w Trzechach za dwanaście złotych. Myślę, że to jest e, dobra cena za ten tytoń. E, jak mówiłem, Prince są bardzo dobre, lepsze moim zdaniem od Sultana, od większości Sultanów. Polecam Wam e, szczerze ten smak. Jest ciekawą odmianą, ciekawą alternatywą zasadniczo dla tytoni owocowych. Pozdrawiam, Anfoman.
Hledaná, milovaná.